Dwie sylwetki na tle nieba i Polska zaczęła lecieć. dwudziestego ósmego sierpnia roku tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego polscy piloci Franciszek Żwirko i Stanisław Wigura dokonali czegoś niezwykłego. Zwyciężyli w międzynarodowych zawodach Challenge w Berlinie, pokonując najlepszych lotników świata. Ten triumf stał się kamieniem węgielnym dla ustanowienia Święta Lotnictwa Polskiego. Był to moment, w którym Polska zyskała skrzydła, wzbijając się w świadomości całego świata. Pokazaliśmy, że polska myśl techniczna i odwaga nie mają sobie równych. Choć rywalizacja odbywała się na tle narastającej niepewności Europy międzywojennej, ich sukces przeszedł do legendy. Przypomniał, że siła nie leży tylko w broniach, lecz także w odwadze i pasji. Dwóch mężczyzn, którzy sprawili, że lotnictwo w Polsce stało się symbolem nadziei i nowoczesności. Ich czyn to świadectwo niezłomnego ducha. Od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego, dwudziestego ósmego sierpnia, obchodzony jest jako oficjalne święto lotnictwa polskiego. To święto wszystkich, którzy latają i tych, którzy marzą o przestworzach. To dzień, by pamiętać o bohaterach i inspirować przyszłe pokolenia. A może dziś są twoje urodziny? A może znasz kogoś, kto marzy o lataniu? Napisz w komentarzu, podziel się swoją historią.